Włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt jak mówić doń. Koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły. Wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład. Koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam. Koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
A więc kosmici porwali twoją pracę domową.
Tak, prze pani, słowo.
Dlaczego nie powiesz, co naprawdę stało się z twoją pracą?
No dobrze, zjadł ją kot brata.
Cisza! Spokój! Wszyscy mają zacząć pisać dziennik.
Dziennik?
Tak, dziennik. Opiszcie jeden ze swoich dni.
Calutki dzień?
Tak. Czy w tej sali jest echo? I aż nie możemy się doczekać, kiedy przeczytasz nam swoją pracę, Karolku.
Przeczytać? Całej klasie?
Dziennik Koszmarnego Karolka.
Czemu praca domowa nie może polegać na grach czy oglądaniu telewizji? Przestań drapać, Fafla! Fafla, ja nie żartuję! Denerwujesz mi kła! Zmiataj stąd, pchlarzu!
Nie bądź koszmarny, Karolku.
Ale...
I bierz się do odrabiania lekcji albo...
Albo odłączą mi telewizor, zabronią jeść chipsy, dadzą szlaban na komputer i odbiorą kieszonkowe za cały miesiąc z góry. Ech, to takie niesprawiedliwe. Więc mam zamiar pokazać wszystkim, jak okrutnie obchodzi się ze mną życie. Siódma trzydzieści rano. Dzwoni budzik. Ignoruję go. Ósma zero trzy. Tata i jego pobudka pora wstać.
Pobudka, pora wstać, czas do szkoły.
Ignoruję go. Za żadne skarby nie pójdę do szkoły. Ósma zero cztery. Do pokoju wchodzi mama i drze się na mnie.
Nie przeginaj, Karolku, proszę cię ostatni raz, wstawaj już! Przez ciebie wszyscy się spóźnimy i będzie to wyłącznie twoja wina. Robisz nam tak codziennie, to nie do wytrzymania.
Chowam się pod kołdrą i udaję, że to zły sen.
Wstawaj, Karolku, już!
Ósma jedenaście. Do pokoju wchodzi Damianek i mówi, że jak zaraz nie wstanę, to spóźnię się do szkoły.
Jak zaraz nie wstaniesz, spóźnisz się do szkoły.
Karolku, nie bądź koszmarny!
Koszmarne jest zmuszanie dzieci do wstawania o świcie i chodzenia do szkoły.
W tej chwili się ubierz!
Ubieram się błyskawicznie. Jem bardzo zdrowe śniadanie. Mama krzyczy na mnie, że włożyłem wczorajsze ubranie.
Zobacz, jak ty wyglądasz, Karolku.
Tata krzyczy na mnie, że nie dosunąłem krzesła do stołu.
Dlaczego nie możesz być taki jak Damianek?
Nic na to nie poradzę, że jestem sobą. 8.48. Szukam swojego tornistra. 8.49. Znajduje się tornister. I kostium na WF. 8.50. Wychodzimy z domu. Tata pyta, czy umyłem zęby.
Umyłeś zęby, Karolku?
Kłamie, że tak.
Pośpiesz się, Karolku, bo się spóźnimy.
9.05. Docieramy do szkoły. 9.15. Zaczynają się lekcje.
Dzień dobry, dzieci.
To takie straszne nudziarstwo, że sobie darujmy.
Dzisiaj
Będziemy, kochane dzieci, robić doświadczenia z kwasami i zasadami. Otóż kwasy powstają w ten...
Chwileczkę. Chemia bywa fajna.
Otóż kwasy powstają w ten sposób.
i pamiętajcie, nie mieszajcie ze sobą tych dwóch cieczy.
Przepraszam, co pani mówiła?
Powiedziałam.
Ojej.
Koszmarny chłopak.
Zajęcia z muzyki też ujdą. Czasami pani dyrektor zaprasza mnie do swojego gabinetu. W zasadzie to idealny dzień. Zdziwię się, jeśli nie wspomną o mnie w księdze najlepszych uczniów. Najfajniejszą jednak częścią zajęć jest ich koniec. Jupi! Szesnasta to pora rapera sapera. Oczywiście Damianek mówi...
Teraz moja kolej. Chcę obejrzeć tańczące stokrotki.
Odpowiadam, nie, rozmazany robalu. I Damianek reaguje, jak na rozmazanego robala przystało.
Mamo!
A mama za karę odsyła mnie do mojego pokoju.
Marsz do pokoju, ale już!
Oczekiwanie na kolację w swoim pokoju wcale nie jest takie złe.
Jak już zjem swoją porcję, proszę mamę o dokładkę frytek.
Najpierw z talerza mają zniknąć wszystkie warzywa.
Ja zawsze zjadam wszystkie warzywa, prawda, mamo?
Nie zrozumcie mnie źle. Jem dużo warzyw. Na przykład ziemniaczane chipsy, ketchup z pomidorów i jeszcze chipsy. A niektórych warzyw po prostu nie lubię. Na szczęście umiem sprawiać, że znikają.
O! Mamo, patrz, warzywa Karolka zniknęły.
Frytki też są z warzyw, wiecie? Po kolacji pora na kąpiel. Tylko ja, żółta kaczuszka, krokodyl i Damianek. Tata mówi,
W tym domu marnuje się za dużo wody. Odtąd kąpiecie się razem.
ale ja nie lubię siedzieć od strony kranu.
Woda jest za gorąca.
Kto siedzi od strony kranu, decyduje o temperaturze wody.
To moja kolej siedzieć od strony kranu.
Teraz moja, nieprawda, teraz moja kolej siedzieć od strony kranu.
Spadaj, robalu, i nie denerwuj mnie, jasne? Ej, no!
Jesteś koszmarny, Karolku.
Spadaj, robalu, teraz moja kolej siedzieć od strony kranu.
Okropny jesteś. Moja kolej, teraz jest na pewno moja kolej, Karolku.
Mamo!
O, no nie!
O nie.
Tata dochodzi do wniosku, że wspólna kąpiel to nie był dobry pomysł. Mama mówi, że powinienem kłaść się o dwudziestej. Przecież nikt nie chodzi spać o dwudziestej. Może z wyjątkiem takich doskonałości jak Damianek. Olo w ogóle nie ma wyznaczonej godziny.
Karolku, przygotuj się do spania.
A co ja robię? Ustanowiłem rekord świata w najwolniejszym myciu zębów.
O!
Mówię tacie, że jestem głodny.
Kuchnia nieczynna.
I chce mi się pić.
Hmm, no dobrze, przyniosę ci wodę.
Dobranoc, Karolku.
Jak będę królem, dzieci wieczorem będą mogły siedzieć, do której im się spodoba. Ale tymczasem będę musiał improwizować. O, e,
Karolku.
e, e.
O,
Ah.
Mamo, jest za jasno!
o, idę.
Mamo! Jest za ciemno!
O,
Tato! Nie mogę znaleźć pana zabija! Chyba zostawiłem go w kuchni!
o, idę go poszukać. O.
Więc czekam i czekam i czekam. Ach, czy wszystko muszę robić sam? Typowe. Nawet nie pofatygowali się, żeby mnie otulić. Jestem gotowy do snu! Skończyłem. Nareszcie. Zobaczymy, co na to Kat Toporska. A? A? Fafla? Nie!